Siemano, siemano, MexicanoTV, otwieram wam drzwi w ten poniedziałek, poniedziałeczek. Pogoda trochę się zmieniła, jest mniej ciepło, jest bardziej chłodnowato, ale to dobrze, bo widzicie, wyszedłem trochę marznę w poniedziałek, ale to dobrze, dopiero co wstałem, słuchajcie, jest 7 rano, dopiero co wstałem <laughs> i wcale nie jestem z tego tytułu zadowolony, bo jeszcze bym se pospał, szczerze mówiąc. Ale cóż, no, jak wy wstajecie do szkoły, tak ja muszę wstać do pracy i porannego gniota pierdzielnąć. Także sielanka dla młodzieży się skończyła, słuchajcie, młodziaki, do szkoły czas szykować długopisy, czas szykować ołówki, kredki, piórniki. Wiem, że takowych już nie ma. Zeszyty i tablety i zapierniczać, chociaż dzisiaj pierwszy dzień wolny od szkoły. Znaczy pierwszy dzień wolny, luźny w szkole. To se możecie sobie pobemulować jeszcze. Dobrze mówię? Chyba po... Dobra, sobie poszaleć możecie. Spotacie się z kumplami w szkole, na pewno poopowiadacie sobie różne historie, co się działo, co było, gdzie kto był i jak. Tak zawsze bywało, przynajmniej u mnie, za moich czasów. U was jak jest, pewnie będziecie się pytać, jak tam się grało w którąś grę. Nie, oczy to jeszcze mam zaspane, słuchajcie, <laughs> dlatego nie patrzcie na oczy. Chętnie pozdrowię przy okazji jeszcze parę osób, ponieważ no w ogóle to dziękuję wszystkim, którzy wczoraj siedzieli ze mną do 22. Komary mnie nie zeżarły, ale mnie pożarły i to mocno. Więc skończyliśmy o 22. Chyba następnym razem to zrobimy tak, że się przeniosę po prostu do pokoju, bo <laughs> to nie ma sensu siedzieć i gryźć się, walczyć z komarami. Ja nie mam takich narzędzi, żeby z nimi wojować. Więc pozdrowię Łukasza z Berlina. Łukasz, dzięki ci serdecznie za to, że jesteś. Zobacz, Władcy Pierścienia i nie ma pierścienia. No, Mariusz Holowienko. <laughs> Ty łajzo jedna. Ty przestań mi dokuczać. Bo zobaczysz, jak tylko ja tą koszulkę jakoś ci, nie wiem, czy wyślę, czy może ty kiedyś odwiedzisz i przyjedziesz, to ja ci tam tak wypiszę na tej koszulce takie słówka, że będziesz chodził się i się zastanawiał, czy dobrze zrobiłeś, że mnie zaczepiałeś. Ale pozdrawiam cię, Mariusz Holowienko, żółw dla ciebie, dzięki, zawsze jesteś, jak ja prowadzę live'a. Lajta, przepraszam bardzo, lajta. Pozdrawiam też Pentakilo, stały widz, Pentakilo, żółw dla ciebie. Naprawdę dziękuję, że przychodzisz zawsze, zawsze do mnie na live, zawsze wspomożesz. Oczywiście zawsze powtarzam, że te pieniądze się nie zmarnują, więc dziękuję ci naprawdę bardzo. Będziemy na pewno zbierać niedługo na pierwszą ścianę. Przy najbliższej okazji. Kasia D, pozdrawiam cię, Kasia D. I w ogóle pozdrawiam wszystkie Kasie. Tych dziewczyn coraz więcej jest oglądających albo coraz więcej fejków z imionami dziewczęcymi. To nic, ale można z wami pogadać zawsze. Miło i serdecznie. Oraz pozdrawiam Fidola i Andrzeja oraz Mordę z Irlandii. <laughs> O, Mordę z Irlandii.
Morda z Irlandii mówi do mnie też cześć mordo, więc cześć mordo, ja też morda, dwie mordy się dorwą do koryta, to będzie dobrze. Także cóż jeszcze mogę powiedzieć? Widziałem, słuchajcie, zaraz po live widziałem te parę filmików, które jeszcze wskoczyły na wieczór. Jeden od Fiodora, jeden chyba Major nagrał, czy dwa nawet. No cóż, powiem wam szczerze, nic one nie wniosły, przynajmniej wedle mojej opinii nic one nie wniosły. Fiodora jak zwykle nagrywany z ukrycia, zza pleców, z partyzanta, jak to się mówi. Chociaż mi też czasami się zdarzy z partyzanta nagrać, nie powiem, że nie. No także, ale on tam nic nie wniósł, tam co tam, większość się Gruby żalił i chwalił i tak dalej. Lekka kłótnia z Majorem, Major poszedł, wiadomo, Major się będzie kłócił cały czas teraz z Grubym, bo Gruby mu faktycznie nie daruje. Nie wiem, czy bardziej mu Gruby nie daruje samochodu, który, no przypuszczam jednak, <laughs> że to nie jest Majora dzieło. Major by był za głupi na to, żeby wymyślić takie coś, że ja się zrywam, a ktoś niech oblewa. Myślę, że ktoś specjalnie to zrobił po to, żeby wywołać właśnie aferę samochodową. Tylko zastanawiam się jeszcze, w jakim celu. Prawdopodobnie osoba ta musiała wiedzieć, że Majora nie ma. I prawdopodobnie chciała pociągnąć tą aferę, żeby właśnie to wyszło, że o, Major się zerwał, to znaczy, że to mógł Major zrobić. I to prawdopodobnie mógł ktoś zrobić to na celu, specjalnie. Tak podejrzewam, nie oskarżam, ale tak podejrzewam, że to mogło być na celu, żeby właśnie teraz, żeby to się jeszcze spiętrzyło, żeby właśnie Major był tu posądzony nie tylko o narkomanię, ale także, żeby był posądzony jeszcze o niszczenie Krzyśkowego mienia. Także ktoś to, mi się wydaje, że ktoś to zrobił specjalnie, bo podjechać rowerem, samochodem, czy czymkolwiek, czy podejść z buta w nocy, czy wieczorem i rzucić jakiś tam woreczek z farbą, to naprawdę nie jest problem i nie trzeba do tego hałasu. Także myślę, że ktoś to zrobił specjalnie, mówię, nikogo nie oskarżam, ale ktoś tym paluszki maczał i wiedział, że to jest farba zmywalna. Może by tak ktoś chciał krzywdę zrobić naprawdę dla Krzyśka, to by pierdolnął olejną i tu Major by się musiał wykazać swoimi umiejętnościami nitrodolskimi, także mówię, że ktoś to zrobił specjalnie, on wiedział, jaka to farba jest, wiedział, że to się zmyje, a chciał podkręcić aferę. Tak mi się wydaje, a ja zazwyczaj się nie mylę. Tylko że nikomu tego nie udowodnię po prostu, no. Więc mówię jeszcze raz, no te filmy nic moim zdaniem nie wniosły. Coś Fiodor kręci, trochę aferkę kręci, kręci. Zobaczymy, jak on dzisiaj będzie zmywał rozpuchem, czy tam czym, czy tam czymś tam ma Krzysiek kupić. Będzie mył z Krzyśkiem ponoć. No chciałbym to zobaczyć, z chęcią bym to zobaczył, jak Fiodor myje. Być może będzie mył, ale <laughs> nie wydaje mi się wcale. Podkręca po prostu Krzyśka, no ale dobra. Jakiś ma sposób na to, no.
A propos właśnie, i pozdrawiam przy okazji Krzyśka z Norwegii, pozdrawiam wszystkich Polaków z Norwegii, którzy siedzą w Norwegii, Arkadiusza, Arek, dawno się nie odzywałeś. Widziałem parę twoich zdjęć na Facebooku, ale i pozdrawiam cię serdecznie i twoją lubą pozdrawiam również. Wiem, że czasem mnie oglądasz, może nie codziennie, ale czasami mnie oglądasz. No i oczywiście ostatnią osobę, którą tutaj pozdrowię, jest to Damian Wel Meksyk, tak jak ja, z Olsztyna. No nie wiem, nie znam cię, nie wiem, kim jesteś. Ktoś mnie tu polecił ciebie pozdrowić, więc cię pozdrawiam. Mexicano z tej strony, pozdrawiam Meksyk. Także trzymajcie się serdecznie. Co dzisiaj w planach? Jak zawsze <laughs> jest najlepszy jest plan, nie mieć planu, więc zapraszam. Coś na pewno się wydarzy. Arbuz, słuchajcie, leży do wysadzenia. Już go dzisiaj w końcu chyba wysadzę, bo dzisiaj będę miał luźniejsze popołudnie, więc powinienem go wysadzić. A co oprócz tego, no słuchajcie, na pewno będę rozpisywał już parodię, bo już czas ją rozpisać, bo jeszcze ziewam. No, widzicie, to wszystko, no, kurde, te zeszyty to powinny na sprzedaż się chyba, kurde, dam. Tu jest cała wasza historia, widzów, wszystkich. I to nie jeden zeszyt. Już mam chyba z dwa. No i co jeszcze będzie? Będę pisał właśnie ten scenariusz, słuchajcie, do parodii. No, bo już trzeba coś z tym zrobić. Jak napiszę, to może i zagram jeszcze dzisiaj i go wrzucę, jak się uda. No i na pewno wysadzę. No i cóż, zapraszam do oglądania kolejnych filmów <laughs> z tej całej afery, która nie wiem, czy jeszcze coś w niej wybuchnie. Ktoś tam się chwali, że ma wielkiego booma, że będzie wielki boom, ale z czego te boom ma powstać, to ja nie mam pojęcia zielonego. Bo nie widzi mi się tutaj jakaś żadna większa afera, chyba tylko taka, że Majora w końcu zamknął. No to tylko to może być boom, bo nic innego boomu to nie będzie, no. Także słuchajcie, no czekamy z niecierpliwością, jak będą wydarzenia przebiegać. A z tej strony MexicanoTV otwiera wam drzwi bez pierścienia. O, to jestem teraz widzialny. To mnie wszyscy widzą. Tak bym przekręcił i bym zniknął. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich, żółw dla was i zapraszam do oglądania, a także szykujcie się na środowy live. Jakiś cel wymyślimy. Trzymajcie się, siemka.